Miałeś rację. Handlarz bronią ściga Wiktorię. Muszę go powstrzymać, zanim za bardzo się zbliży.
Rany, jest już strasznie blisko. Chcesz rady? Bierz dziewczynę i uciekaj.
Nigdy nie lubiłem uciekać.
Wedle moich źródeł dziewczyna jest w Chicago. Natychmiast ruszam z chłopakami. Potrzebuję cię do poprowadzenia operacji. Wchodzisz w to? Wayne.
Słyszałem. Chcesz, żebym wykradł jakąś laskę?
Laska to Wiktoria. Dom zadzwoni do ciebie i powie, jak ją znaleźć. Ona gdzieś się ukrywa. Rozumiesz?
Sporo zachodu z powodu jednej laski. Musi być wyjątkowa. Skrzyknę moich chłopaków. To oznacza podwójne wynagrodzenie. Mm.
Weź ze sobą Leniego. Może ją przywieźć, gdy ją znajdziecie.
Lenego krzywą kuśkę? Potrójne wynagrodzenie. <laughs> Wybacz, to kmiot.
Dwadzieścia pięć.
trzydzieści dziewięć.
Dwadzieścia sześć.
trzydzieści siedem.
Trzydzieści.
trzydzieści pięć.
Zgoda. Lenny, przybądź i daj gościowi ognia.
Przybądź, krzywa kuśko. Lenny krzywa kuśka.
Zamknij się, Wade!
Lubię starego, dobrego Wade'a, naprawdę.
Ciarki mnie przechodzą na widok tego chuja.
Pewnie dlatego go lubię. <laughs>
Blake Dexter to naprawdę bezwzględny skurwysyn, ale gościem, którym na pewno trzeba się przejmować, jest jego wspólnik, Dom Osmond. Właściciel klubu Vixen na Bristol Street. Straszny kutas ziomuś. Nawet jak na moje standardy. Jest cwany i ma dużo znajomości. A na pewno wkrótce znajdzie tę twoją dziewczynkę w sierocińcu.
Skąd to wiesz?
Jeśli Chicago wie, ja też wiem. W przypadku Doma jest podobnie.
Wyślij mi jego zdjęcie.
No i siemano wszystkim, z tej strony Mister. Witam was w kolejnym odcinku.
A skoro napaliła się na ciebie cała gliniażernia Chicago, najbezpieczniejsza droga do klubu Vixa prowadzi przez tunele obok Roxy. O, powodzenia, ziomek.
No i witam was w kolejnym odcinku Hitmana. Będziemy bronić naszej Wiktorii. Ostatnio udało mi się pouciekać. Mam nadzieję, że się nie zawiedliście. Uuu, jak to ładnie graficznie wygląda. Mokra pała. Mhm. Mokra pała.
To o dziewczęta trzeba się martwić.
Jasne, jasne, jasne.
Chłopcy sobie poradzą.
Zobaczmy, kogo my tu mamy i jak tu możemy obejść cały ten teren.
Uciekinierzy. A nad dziewczętami trzeba czuwać.
Tu widzę jakiś meneli. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Mam nadzieję, że... O, o. Widziałem spadki F P S-ów.
Szczury pewnie strają tu całymi rodzinami. Śmieci też nie brakuje.
O, dzień dobry, panie policjancie, dzień dobry. Okej. No to widzę, że musimy już bacznie i ostrożnie tutaj się rozglądać. Od samego początku.
Spadajmy stąd, nim nam mundury przyśmierdzą. Niech centrala przyśle tu jakiegoś hycla.
Tak, bo ich to kurwa ruszy. Kurwa. Niemożliwe.
Ej, znalazłem coś.
Holy shit. Tutaj był gliniarz. Tutaj jest jeszcze jeden. Okej, czyli tędy spokojnie raczej mogę się przedostać. E, zaraz zobaczę, gdzie się mam dostać dokładnie. Więc jakiś wykrzyknik. Ale chyba za gliniarza muszę się przebrać. Tak mi się wydaje. Za menela raczej nie będzie sensu przebierania, ale... <clears throat> Boże, jak się wystraszyłem, że ktoś za mną idzie. Chwila, tędy mam jakieś wyjście. Um, Okej. Okay. Przez tunele, obok Roxy, pasuje do opisu ptaśka. Okej. Dobra, tu mnie gliniarze nie widzą, chyba. Gdzie ja tu się mam dokładnie cholera dostać? Tam jest jakieś wyjście, tu jest jakieś przejście. Tu jest cała masa gliniarzy. Puść tą osłonę, puść, puść, puść. Nie, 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 ty mnie nie widzisz, ty mnie też nie widzisz. Holy crap. Prawie mnie zauważył. No dobra, odejdź, odejdź, ja tu sobie alarm włączę. I wtedy będę miał święty spokój, żeby tam przejść.
Tak, baza? Jakiś samochód wyjechał jak opętany, sprawdzę to.
Dawaj buteleczkę, ukryj buteleczkę. Um. O, szlak już.
Mądry ruch, jesteś mądrzejszy niż myślałem. Nic nie...
O, Jesus Christ.
Po, porozmawiajmy o tym, dobra? Ty i ja, kolego, co?
No pewnie. Do widzenia. No, już. Już? Knockout. I wyjazd. I teraz przeskoczymy. I będziemy mieć spokój. O, albo i nie. A, szlak, kurde, chciałem zrobić misję na spokojnie, to się nie dało. Wstawaj, dziadu. Zejdź na dół i będziemy mieć spokój. Znaleziono przejście. A nie możesz kontynuować, gdy przeciwnicy są zaalarmowani. No super.
Mam jego ślad i nim podążam.
O, już nie są zaalarmowani. Dziękuję. Aha. Nie, otwieraj, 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 otwieraj. Ech. Ja was przepraszam, ale ta gra po prostu działa na mnie źle. I ja niestety muszę wyzabijać tu ludzi. Nie lubię sobie utrudniać. E, wiecie jak jest. Znajdź yy, doma Osmonda. Okej. Poszukamy. Na pewno coś znajdziemy.
Oglądaj pokaz.
No szlak.
Więc wszyscy tutaj są głupi, tak? Słowo Hawaje też nic ci nie mówi.
Surfing? Tylko tyle, kolego?
Nie jestem twoim jebanym kolegą.
Um.
Znaleźliśmy dziewczynę z twojego klubu, zgwałconą i zamordowaną. A przy jej zwłokach ktoś zostawił pocztówkę z Hawajów.
Już mówiłem, że nic nie wiemy. Wszędzie są jacyś popaprańcy. Kurwa, to nie nasza sprawa, co dziewczyny robią w wolnym czasie.
Więc dla was to tylko banda głupich dziwek. Sumienie was nie gryzie?
Ej.
Co tam odpierdala?
Dobra, dobra, ja chcę go załatwić, ja chcę go załatwić. Ku, obezwładnij. Ha! To mi się podoba. No. Po cichutku misja, po cichutku. Raz go tu przydusimy. Przebierzemy gnoja. Dawaj mi, dawaj mi to przebranie. Teraz będziemy panem policjantem. Nie zabiłem cię, to jest na plus. Teraz cię chwycimy i przeciągniemy. Hehehe. Czyli to, co chciałem zrobić na samym początku, ale niestety wtedy mi nie wyszło. Dobrze, zwłoki ukryte. Wstajemy. Idziemy pomalutku. Doskonały sposób, co? Strzelanie instynktowne. Eee, aha, okej. Krawędź, krawędź. Gdzieś mi się tu pokazało krawędź. No. No, what the fuck. Dobra, jeszcze raz tędy obejdę i jak teraz nie złapię mi tej krawędzi. No. O. Dobra, ale gdzie ja tu mam patrzeć? No cholera jedno wredno. Tutaj krawędź, tutaj nie krawędź. Tu, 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 tu. Gdzie? Tu? No. Co? No. Patrzyłeś na to przed chwilą. To jest to, to jest to właśnie, to jest głupie. E, krawędź, nie krawędź, krawędź, Jesus Christ. <clears throat> Jeżeli bym chciał przeskoczyć. O! O, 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 o. Ta krawędź! What the fuck? Jak ty to w ogóle wyczaiłeś? Ale okej, niech ci będzie. Teren prywatny. Wejdziemy przez okno, żaden problem. Szkoda, że nie mogę się rozglądnąć. Na przykład, co jest w środku? O, dowody mam. Idzie mi już coraz lepiej chyba. Karta dostępu, dawaj. Zamień na jak P. A w tamtym mamy... O, sześć naboi, okej. Ukryjemy, tu mamy tłumik. <clears throat> Czyli jest dobrze, bardzo dobrze. Tu jest butelka. Zobaczymy, zobaczymy, co tu się da zrobić.
Tu mam dwóch kolesi. I babkę. Tam mamy cel. Um, nie wiem, którędy bym się tu dostał tak naprawdę.
Mam lepszy pomysł. Spieprzaj stąd i wróć, jak kurwa skombinujesz jakąś kasę, dobra? I nie marnuj kurwa mojego czasu.
Dobra, dobra, spokojnie. Ale możesz coś dla mnie zrobić? Proszę, przekaż Amber jedną wiadomość. Tylko jedną.
A, jasne, Amber. Masz długopis, żebym to sobie zapisał? To bardzo ważne. Wypierdalaj.
Och, a dobra.
<laughs>
Już się wynoszę do domu, do mojej ślubnej suki.
Dobrze, idź, go, go. Dobra, tutaj nikt nie idzie. To jest na plus. Ładnie instynktu zarobiłem. Laski się zaraz stąd pozbędziemy. O, szlak.
Co tu się kurwa wyprawia?
Nic, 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 nic. Schowaj ten knat. Nie ma potrzeby, żebyś się denerwował. Tylko czemu on jej przypieprzył? Tam są ludzie na dole.
Co to do cholery było? Komenda próbuje...
Szlak. Czy nikt mnie nie słyszał? Zajebiście. Dawaj te ciuchy. Chodź tu. Z tymi cyckami na wierzchu siedzisz, kurde, bez potrzeby. Zaraz sobie za tego knypka się tu przebierzemy. Ciebie tylko zaciągniemy troszeczkę do góry. Puść te zwłoki. Puść te zwłoki, nie ma sensu. Schowajmy broń. Dawaj te ciuszki. Chodź tu, grubasku, chodź tutaj. Zaraz cię tu... Jeszcze cię... What the fuck? Czemu ty masz różowe przebranie? Czyli cztery razy, jeżeli się przebiorę, dostanę jakieś bonusy. Okej. Za tą laską mogę się przebrać? Czemu za nią się nie mogę przebrać? Co za dyskryminacja. Straszna dyskryminacja, straszna. <clears throat> Dobra, nie biegamy. To podstawa.
Pamiętaj, po wejściu do klubu Vixen patrz w kierunku baru, bo dom lubi być tam, gdzie coś się dzieje.
Okej. Holy shit. Patrz w kierunku baru. Okej.
Te cycki są prawdziwe. Podejdź do...
A taki to tylko skrupa.
Słuchaj, chłopie, przeliczę dzisiejszy utarg.
Żadnego macanka, żadnego macanka.
I jeśli zabraknie choć jednego centa, utnę ci fiuta.
Słodziak z ciebie. Masz ochotę na specjalne
Aha, to jest ten koleś. Okej.
Dobra, chłopaki, tę kolejkę stawiam ja.
Czy ja go mam przesłuchać, czy co mam z nim zrobić?
Moja żona przegląda rachunki. Kojarzę tego kolesia. Tylko nie pamiętam imienia. Nie będę pytał, bo to tak.
No głupio, głupio, więc nie pytaj.
Dobra, dam ci dwadzieścia dolców.
Gdzie ten frajer gruby poszedł? Tam jest. Dobra. Trzeba będzie za nim teraz trochę połazić.
Dobra, to ja poproszę dwa razy whisky sour i...
Ale fajny klub, nie powiem. O, jest. Proszę mi tych cycków tu nie pokazywać. Nie ma, nie ma, nie ma, bo dostanę jeszcze jakieś ostrzeżenie od prawa.
Kiwaj się, kiwaj!
Jak zapewne słyszycie mój głos.
O, skarbie, dawaj ten tyłeczek.
Mój głos niestety troszkę się wypala.
Czy ja z nim przypadkiem... Co tam?
O, szlak. Przepraszam pana, przepraszam. Ja tu chcę przejść.
Pokaż, jak się ruszasz. No, śmiało.
Um, Okej. Chwila, chwila. Czyli co, mogę ich tak normalnie zabić? O, co wy gadacie? Co wy gadacie? Pięć?
Pokaż mój ulubiony dziki kwiat Alabamy.
E, jak się włączało celowanie? O, właśnie. Hehehe.
Dobry Boże, przepraszam za wszystko, co zrobiłam.
Lol.
Przepraszam.
Dobrze, przepraszaj, przepraszaj, ja potrzebuję karty dostępu. <clears throat> Czy ja mogę jej jakoś trzasnąć?
Wyglądasz mi na spryciarza, dupku.
Zdychaj!
Co jest? Masz mnie za półgłówka?
Wyglądasz...
I spokój. Hehehe, hehehe. Po co ja tu wlazłem? Tak naprawdę po co ja tu wlazłem? Muszę teraz tego kolesia zabić jednym strzałem.
Trupy! Wszędzie trupy.
Wszędzie. Wszędzie te trupy, wszędzie trzeba je sprzątać. O, na przykład tak. Tam są jacyś kolesie zaalarmowani.
Poddaj się i nie waż się nawet mrugnąć.
Okej.
Poddaj się!
Można się odprężyć, ale nie za mocno.
Nie.
Nara! Ha, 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 ha. I tak się to robi. Tak się to robi. O, karta dostępu. Dawaj tą kartę. Okej. E, przebranie. E, daj mi jeszcze S. Pięknie, to ukryjemy i dawaj to. Chodź tutaj, nie, od tu, od tutaj. No, od jak ci główka skacze, o biedactwo ty. Jeszcze przydałoby się tą babkę tu wydrzeć. Aczkolwiek nie jest mi to tak bardzo potrzebne. E, cel został zlikwidowany. To było chyba najważniejsze z moich zadań. E, więc jedyne co mi pozostało to tylko wyjść.
Co się stało?
O, tu jest punkt dostępu, znaczy ten, kontrolny. Okej. I co, tu mam wyjście? Okej, I like this shit. E, nie, coś mi się tu nie podoba.
Nie mogę sobie poradzić z domem.
Czy ja go znam?
Nie znasz?
Słuchaj, jesteś tu nowa.
What the fuck?
Doma trzeba wkalkulować w tę robotę.
What the fuck?
Zgadzaj się.
<laughs> What the fuck?
Każdy klub ma swój
Co to za konica robi w tej szafie? Podglądaj.
Nie robię takich rzeczy. Powiedział, że jeśli się nie zgodzę, urządzi mnie tak, jak
Dobra, gdzie ten ziomek? Gdzie ten ziomek, bo muszę koło niego przejść.
Ten chuj zrobił Amber to samo. Tyle, że zamiast szczotki do włosów użył pałki.
Okej, olać, olać go.
O Boże, co się dzieje?
Czy ja tu mam jakieś inne przejście? Podejrzliwość. O, o.
Czy ja z nim przypadkiem nie zrobiłem trójkąta parę lat temu?
What the fuck? Trójkąta parę lat temu, co wy kurna ludzie gadacie?
Będę rżnął głupot.
Ja nawet nie chcę wiedzieć, o co chodzi kurna w takich klubach. Ale chyba wyjście jest u góry. Szkoda, że nie pokazuje dokładnie, w którym miejscu mogłoby być wyjście. Ja pierniczę, że to gardło mnie kurde tak napieprza. O! Kontrola oddechu jeden. Tam są jakieś ludzie. Tutaj jest zablokowane. Oh shit. Oh shit. Um.
Kto to jest? Kim jest ten facet? To chyba nie...
Ale wszyscy zainteresowani, kim jest ten facet.
Cześć, kochanie.
Właśnie widziałam Doma. Powiedział, że jak nie zabawię jego znajomych, wyśle mnie do hawajskiego.
Hej, hej! Słuchaj, wystarczy, że zabawisz się z jego znajomkami. Byle sobie za dużo nie wyobrażali. Myśl o czymś przyjemnym. My
Wszystkie to przeszłyśmy, słonko. Na szczęście oni nie proszą dwa razy.
Ale powiedzcie mi, co się dzieje w hawajskim?
No na szczęście.
Wszystkie mówicie, że coś złego.
Przeszedłem sobie po cichu, jestem z ciebie taki dumny, ja pierniczę. Laski mnie nie zauważyły. Tutaj mnie chyba też nikt nie zauważył, dobrze. Kątem oka trzeba patrzeć, czy nikogo nie ma, ale nie ma nikogo u góry. Przejść przez okno. Czemu to jest głowa zakonnicy? Nie, muszę to, muszę to sprawdzić. Ze zwykłej ciekawości muszę sprawdzić, co tu się dzieje. Chusteczki, ok, wyposażenie młodego masturbatora, młodego gimnazjalisty. Coś zebrałem, amunicję. Mogę przeglądać jakiś film wideo, który tutaj był nakręcony, czy nie bardzo? Okej, manekina kopsnąłem. Kaczkę mogę zebrać. O Boże, brzmi jak Batman. <clears throat> O Jesus. O, jeszcze gra mi się tnie. No. Ej, chwila, tu jest zejście na dół. E, zmień butelka na gaśnicę. Chwila, chwila, czy ja tu mam jakiś cel do zestrzelenia? Ponieważ... Hmm. A, nie, tu są jakieś drzwi, które prowadzą... Gdzie? A!
Tak, tu Wayne. Wysłałem kilku chłopaków, żeby zgarnęli tego ptaśka. Jeśli naprawdę pracuje z Hitmanem, musimy mu przyciąć skrzydełka. Odezwij się, gdy namierzycie tę dziewczynę. Dexter węszy fortunę. Mam zamiar dostać swoją działkę. Widzimy się wkrótce, stary.
No pewnie, że tak. Ja wam nie dam zapolować na moją Wiktorię! No way. Batman niestety musi zaraz zakończyć odcinek i zrobić sobie małą przerwę od gadania chyba.
Miałeś rację. Dom szukał Wiktorii. Dorwałem go w ostatniej chwili.
Dobra robota, ziomek. Kudos.
Ciebie też ścigał. Zjawi się jakiś facet. Nazywają go Wade.
Ten gość jest bardziej nienormalny niż kiblowy szczur. Musisz tu natychmiast przyjechać, bo zaraz zrobi się tu głośno i bardzo niesympatycznie.
Oddzwonię do ciebie.
Oddzwonię do ciebie. Oddzwonię do ciebie. Dobrze, zadanie wykonane. Ja się teraz z wami żegnam. Robię sobie małą przerwę. Jak słyszycie, gardło potrzebuje herbatki z miodem. I to na pewno będzie wskazane dla mojego gardziołka. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Ja sobie tu na razie tylko zatrzymam i będę kontynuował dalej gry. Także do zobaczenia. Pa!